Nie, ja mam swoją.
Może ktoś zostawi.
To nie moje. Ale nie mam.
Kasiu, No słuchaj, jest
To maleństwo.
Ciocia, ciocia, dziękuję.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Gdzie jest ten śmiech?
To musi być
Właśnie już on ma, bo oni tam
Tak? Nie widział pan Nie, nie widział. To są się
I dziecko musi znaleźć, ułożyć i jeszcze dobrze.
Staliśmy tutaj obok twojego pracownika, twojego pracownika. Dobra.
Nie.
To weź od razu. Kalkulator.
Nie wypalą.
Ale z jakiego powodu nie?
A tu mogę schować.
This wine, let the, your body touch out, the person is out.
Próbuję wszystkiego, tylko boję się, żeby żeby tego nie
Ale chciałabym, żeby była żółta. W ogóle większy pamiętam problem byłam. Wybrać
Boże.
Tata zły, on mówi. Animacja. Akcja, stacja.
A co?
Jesteśmy wyrośnięte dzieci, takie podstarzałe.
Teraz Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Mój mąż tutaj.
No, Maćku, witaj. Też dzieci.
Podstarz podstarzałe dzieci też przyjmiesz?
Dziękuję bardzo.
Usiądziemy skromnie.
Księgarni dzisiaj w taki przedmikołajkowy wieczór panią Kasię Kalwejt. Bardzo się cieszę, że mogę ją gościć u siebie w księgarni i książkę, która została napisana dla dzieci.
Mm.
Cudowną niespodzianką, bardzo nietypową, kamieniami, które są bohaterami również tej opowieści przepięknej, którą będzie też czytała tutaj za chwilę pani, dzieciom i państwu również. Tutaj kilka słów obiecała przyjaciółka pani Kasi Kalwejt powiedzieć na temat tej historii i przedstawić panią Kasię. A po takiej oficjalnej bardziej części zapraszam na herbatę, kawę, ciasteczka i do wspólnej zabawy z dziećmi również, które tutaj głównymi gośćmi są tego wieczoru również.
A ja? A ja później dzieci zapraszam do tej komnaty obok i nauczę was, jak się czaruje kamienie. Dobrze, Państwu przedstawić moich bohaterów bajki, <laughs> czyli straż, strażniczkę ziemi, która zna mowę kamieni, strażniczkę ziół, która rozmawia z ziołami, strażnika od ptaków i zwierząt, który rozmawia z ptakami, zwierzętami, i strażnika drzew, który zna mowę drzew. To są strażnicy, którzy występują w mojej bajce również. I chciałam zaprosić moją przyjaciółkę, panią Małgosię Pieńkowską, o przeczytanie fragmentu bajki.
Wszystko nam opowie i będzie nam bardzo miło, bo nam wszystko zracjonalizuje.
Oj, boję się.
<laughs> Uwaga, uwaga, uwaga.
Boję się.
Jeżeli słowa nie mogą wyrazić w pełni uczuć i emocji, odwołaj się do kamieni. I taka właśnie jest ta bajka w kuferku, bajka Kasi Kalwejt, którą znam od dwudziestu lat i która przede wszystkim dla mnie zawsze była i jest malarką, czyli człowiekiem, który ma wrażliwość na kolory, na kształty i odbiera świat materialny. I otóż ta przygoda w tym kuferku, kiedy otworzyłam ten kuferek, symbolicznie otworzyłam także kuferek, który jest w książce, czyli malutką książeczkę i słowo pisane, zobaczyłam inną twarz Kasi. Twarz osoby, która, której potrzebne są słowa, której w pewnym momencie stały się potrzebne słowa i pojęcia. Tam mnóstwo zapamiętanych szczegółów. Chata stara, mazurska, dwusetletnia, ogród pełen kamieni rozgrzany w słońcu, stara furta, brzeg jeziora oświetlonego obrzasku, wschodzącym słońcem, pływająca wyspa, deski ruchomego pomostu. To wszystko znajdziemy jako szczegóły zanotowane, czyli realne, a jednak symboliczne.
I teraz, żeby jak gdyby przedstawić y, takie trzy pojęcia, które mi się nasunęły i które mogą być kluczami w obcowaniu z tą książeczką, to chcę powiedzieć, że pierwsze pojęcie jest pojęciem pamięci. Pamięci zanotowanego szczegółu i pamięci o własnych uczuciach, emocjach, wrażeniach, a także o osobach. Drugie takie pojęcie to jest pojęcie śladu. To jest bardzo skomplikowane pojęcie. Ślady zostawiają ludzie, ale zostawiają też byty, których nie znamy. I Kasia kroczy tym śladem. Śladem swojej bohaterki Uli, ale też i realnej osoby, bohaterki, która była w życiu Uli. I ci, którzy są blisko Kasi, wiedzą, jaki ślad Kasia zostawia dzięki tym słowom.
Dziękuję bardzo. Małgosiu, czasami jestem. Ja już zaczęłam swoją podróż. Mała Ulla usiadła przy wejściu do groty. Narastał w niej lęk. Bała się groźnej istoty, o której wiedziała, że karmi się strachem. Co zrobić z tym strachem, który tak szybko rośnie? A, pomyślała o swoim dalekim, bezpiecznym domu. A, pomyślała o tych, których kochała najbardziej, o mamie i o ojcu. I jej serce uspokoiło się. I rozbił się. Zostałem sam. Wyspa oderwała się od lądu i zaczęła pływać po jeziorze. A, jak masz na imię? Zapytała Ulla. Nie pamiętam, odpowiedział smutny głos. Hmm, to straszne nie mieć imienia, pomyślała Ulla. I zrobiło jej się bardzo smutno. Nie widzą mnie i nie słyszą, ale czują moją obecność. To strach je paraliżuje i pozbawia przytomności. Ty jesteś pierwszą istotą, która go pokonała i dlatego mogę teraz z tobą rozmawiać. Och, teraz nie jestem już sam. To cudowne uczucie. Będę czekał na ciebie.
Od początku po prostu.
No więc dobrze, właściwie Kasia ma rację, bo to jest tak. Tam jest pozwalam zbożem rozmaite. Miło mi Państwa powitać. Zapraszam i, i, i nie wiem co.
Małgosiu, to ja Ci bardzo dziękuję. Mam, mam dla Ciebie specjalny prezencik, bardzo proszę.
Dziękuję uprzejmie.
Bardzo proszę, mam tutaj takie specjalne osoby, dorosłych, których też.
Co tam masz w kuferku? Ja dostałam.
To już będzie. Tutaj mam specjalną osobę.
Ale Kasia ma rację, ja lubię czytać. I przy wejściu do księgarni serdecznie zapraszamy na małe co nieco też, Kasiu, prawda?
Strasznie dzisiaj.
Ściągajcie kuferki. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobrze, dobrze. No właśnie, siadajcie sobie. No, wiesz,
O!
No może, niech będzie. Ojej. A jeszcze pani wkłada, tak? W torebeczkę.
I ona jest
A ile to kosztuje?
Nie Sandomierza, tylko...
Czy dziś będzie można jeszcze później kupić te rzeczy?
Chyba będzie można się normalnie.
Mhm. Mhm. Bo one będą, tak?
Moment, ja się zapytam, trzymaj.
Mhm. Nie, już ja się zapytam, a że się tak zapytać, bo on...
No widzisz?
To Kasi robota?
Najwyższy czas, <laughs> żeby cię zaszczepić.
Nie wiem.
A jak tam kamienie?
Jak zależy który.
Boję,
Prawda? Ja też tak
Właśnie
nerkowe.
podejrzewam.
poszedłem do Elwertowskiego, a, Elber, a poszedłem do niego na zupełnie co innego.
W takiej sytuacji to naprawdę.
Wiesz, jednym rozdekami poszedłem na górę. Bardzo dawno temu.
Monika podobno to są już wasze najważniejsze kamienie. I one będą się bardzo starały wam pomóc, bo one was bardzo polubiły. Dobrze? Pamiętajcie, kamienie kupujemy w sklepie, znajdujemy na polu. Kamienie zewsząd wybierają wibracje, prawda? I żeby, żeby tylko nam, dla nas były pozytywne, musimy je zawsze oczyścić. Bo one chcą być oczyszczone, bo to dla nich jest ważne. Tak jak my codziennie się kąpiemy, kamienie też wymagają kąpieli. Ametysty, te fioletowe. Ty masz, chcesz sobie wybrać
Ile ty masz? Cztery. Dwa, trzy, cztery.
Ładnie się
Bez
Ja jestem taką wróżką, że, że wyczaruję, ile masz lat.
Dlaczego? Dołóż sobie, bo nie będziesz się ze mną teraz bawił w coś fajnego.